Cześć, jestem Agata. Dzisiaj przygotujemy autorskie koktajle Herbarium, które bazują na ziołach. Przygotujemy sobie dzisiaj dwa napoje tak naprawdę na bazie syropu lawendowego. Lawendę mamy z naszych wzgórz lawendowych, które znajdują się przy kościółku, ponieważ na całym terenie herbarium tak naprawdę można znaleźć zioła. Mamy, mamy ich ponad sto czterdzieści odmian i tak naprawdę w każdym miejscu w naszym ogrodzie można je znaleźć. Tutaj mamy syrop lawendowy, który, który robimy sami. Składa się on tak naprawdę z cukru i wody, proporcja jeden do jeden. Kilogram cukru na litr wody. Wszystko trzeba zagotować. Po zagotowaniu dodajemy lawendę. Trzymamy tak dwadzieścia minut do pół godziny, kiedy uznamy, że nas, nasz syrop jest już w porządku. Wtedy możemy przecedzić go i swobodnie używać do naszych napoi. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie herbata mrożona z dodatkiem lawendy. Pierwszą rzeczą jest schłodzenie szkła. Napój musi być zimny, więc teraz tak, dodajemy sobie lodu. Kiedy mamy tutaj już lód w szklance, bierzemy sobie szklanicę, do której również wsypujemy lód. Ja sobie przybliżę, tak mi jest łatwiej. Ok. I teraz tak. Wlewamy sobie tutaj czterdzieści mililitrów syropu lawendowego. Cyk. Teraz potrzebna nam jeszcze będzie dziesięć mililitrów soku z cytryny. Cyk. Ok, jest. I uzupełniamy to czarną herbatą, która wcześniej była zaparzona, ale jest już teraz schłodzona. Tak to powinno wyglądać. Wszystko sobie mieszamy. Teraz ważne jest, żeby odcedzić tą wodę, która się tutaj nagromadziła. Dodajemy troszkę cytryny. I wystarczy, że naszą herbatę przelejemy tutaj do szklanki. Bardzo proszę. Ok, i teraz tak naprawdę możemy koktajl ozdobić. Ja mam tutaj już przygotowaną lawendę, która jest ususzona jeszcze z zeszłego roku, ale już za chwilę u nas pojawi się świeża lawenda na lawendowych wzgórzach. Wszystko tutaj zaraz się pojawi. No i ewentualnie troszeczkę mięty. Miętę zawsze fajnie klepnąć. Okay. Taką herbatę myślę, że łatwo przygotować w domu i tak wygląda efekt końcowy.
Teraz przygotujemy sobie koktajl alkoholowy na bazie wódki oraz lawendy. Standardowo musimy schłodzić szkło. Troszkę wymieszać. Do zrobienia tego koktajlu będziemy potrzebowali shaker. Jak nie macie shakera, może być to też na przykład słoik. Trzy czwarte shakera musi być wypełnione lodem. I teraz tak, zakładamy sobie tą górę, żeby była skierowana w naszą stronę. Ok, zaczynamy od syropu lawendowego, dwadzieścia mililitrów. Teraz również dwadzieścia mililitrów soku wyciśniętego z cytryny. Tutaj jeszcze mam taką nie do końca zduszoną, więc ją wykorzystam. Nic się u nas nie marnuje. Ok, w sam raz. Teraz czterdzieści mililitrów wódki. I pięćdziesiąt mililitrów puree z gruszki. Przelewamy i szejkujemy. Wystarczy chwila, żeby tylko drink się schłodził. I teraz odcedzamy tutaj tą wodę lodową, która nam powstała, żeby koktajl nie był rozcieńczony. I przelewamy zawartość do szklanki. Drink tutaj udekorujemy sobie suszonymi owocami. Bardzo proszę. I też odrobiną lawendy. Proszę bardzo. I tak naprawdę na bazie jednego syropu mamy przygotowane dwa koktajle, bezalkoholowy i z alkoholem, ale to nie wszystko. Jeżeli przyjedziecie do nas do herbarium, możecie spróbować innych alkoholi autorskich. Mamy tutaj jeszcze do wykorzystania syrop tymiankowy z trawy żubrowej i z rozmarynu. Może któryś z nich trafi w Wasze gusta? Przyjedźcie się przekonać.